Dzień dobry. Dzisiaj chciałbym opowiadać o bajka, który kiedyś stworzyła swoja córka, który jest koziorożec, a koziorożec są znane z tego, że budują swoje poczucie bezpieczeństwa na różnych takich przekonania, na różnych schematach, na różnych takich modelu zachowania i bardzo rzadko próbują to ewaluować tych modelów, co powoduje z danym momentu, że oni są tak usztywnione w tych normach, że mają trudności tak naprawdę się zrelaksować i cieszyć się życiem tak, jak ona jest. I znałem na przykład taką koziorożec, która po prostu naucząca jej trochę tego procesu rozluźnienia. Kiedyś poszłam z nią na saunę i ja bardzo lubię saunę, ona siedziała, tak, jak było, wiesz, musiała, bo nie miała innego wejścia. Siedzi ona, ale widzę, że taka trochę jeszcze spięta w tej saunie. No to pyta, no słuchaj, fajne ci jest? Ona mówi, no tak, to nawet jest sympatyczna tej sauna, ale wiesz co, Flavio, myślę, że jakby lepiej byłoby, gdyby, i wtedy ja się czuła zupełnie rozluźniona, że jakby po prania, po zrobieniu prania, ja po prostu mogę iść do sauny, ale wtedy jak po prostu całe moje pranie było tutaj do wysuszenia. I wtedy czułem się rozluźniony, tak? I to jest taki model trochę jakby koziorożcowata, czyli jest trochę ogólnikowy, ale koziorożec mają to do siebie, że on najpierw muszą się napracować, naharować się, aby potem właśnie się czuć rozluźniony i dać się możliwości wypoczęcia. To jest tak jakby, ale to jest ważne, jakby zwracać uwagę na jedną rzecz, że często, jeżeli to jest w nadmiar, tak, to powoduje, że my tracimy pewne swobodę, pewne kontakty z tym, co jest istotne w życiu. Tak? To jest z tego momentu, kiedy my potrzebujemy czasu na rozluźnienie i czas na pracę. Czas na zabawę, tak, odpoczynek i na naukę, na powagę. Samo jakby jest taka fajny fragment ze historii życia Budda, na które on medytuje, kiedy on był w tej drodze asceta i w danym momentu na rzekę poblisku taki płynie statek. I tam grają na harpach, chyba jakby na sytar czy na harpa muzyk i nagle jeden ze strun po prostu pęka.
I Buddha wtedy się uświadomiało, że nawet kiedy się idzie ku doskonałości, nie wolno naprężać struna do granicy możliwości, bo ona pęka. To samo jest z człowiekiem. Warto jest mądry człowiek, on próbuje trzymać pewną równowagę między odpoczynek a pracą, między jakby kontaktu ze sobą, tak, i braki kontaktu ze sobą. Między to, aby mieć taką, spostrzegać te zasady i też być gotowy na odstęp od zasady. Oczywiście, że łatwiej się mówi, że trudno jest w życiu to stosować, natomiast warto być świadomy tego, że jeżeli my naprężymy za dużo tej strun, my tracimy pewne rzeczy, które jest ważne w życiu, czyli pewne zdolności, umiejętności cieszenia się moment obecny. Bo jeżeli my nie potrafimy to zrobić, nasz umysł jest cały czas gdzieś indziej, a nie na to, co doświadczenie w danym momencie. To jest ważne. Tej bajka jest bajka o krasnoludek Dudek. Kraina krasnoludek Dudek był znany z tego, że każda krasnoludko mogło poznać swoje druga połowę, ale do tego był potrzebna wędrówka do samego środku lasu. Bo tam w środku lasu była taka piękna chata, która była nazywana Chata Miłość. I w tej chata każde krasnoludko z tej krainy miało tam pisane do siebie imię swojej druga połowy. W związku z czym każde krasnoludko mogło poznać swoją drugą połowę, byle że musiało zrobić tę wędrówkę ku Chata Miłości. Krasnoludka Dudek nie mogło się doczekać. I codziennie rano brał swój plecak i szło w kierunek Chata Miłości. Ale jako każdy dobry krasnoludek lubił zbierać kamiki, bo oni uważali, że każdy kamik ma swoją wartość i że każdy kamik jest piękny, ale są i pewne kamiki, które są ważniejsze i piękniejsze do innych. W związku z czym trzeba ich zbierać. No to krasnoludek w swojej wędrówce ku Chata Miłości zaczynał zawsze patrzeć po swoje noga i szukać tych kamiki. Tej kamik jest piękna, to bierał i do plecaka. A tej też jest piękna, to do plecaka. I o, tej też jest. I zawsze tak po parę kilometrów to już plecaki było tak ciężko, że on mówi, no nie, ja muszę wracać do domu, bo jak chcę jeszcze zbierać dalej tych kamiki, no to ja muszę po prostu te plecaki jakby po prostu schować w domu, tak? Bo nie mogę zostawić tych pięknych kamiki tutaj, bo ktoś inny będzie ukraść, lub ktoś inny będzie po prostu nie zauważyć ich wartości, będą po prostu wyrzucić, jak idzie popadnie. No, w związku z czym z powrotem do domu.
I tych kamyki, wiadomo, ułożył w swoje właściwe miejsce. Tak? Oczywiście, że jego dom zaczynał być pełny tych kamyki. No, ale codziennie rano, tak jak i do chata miłości i z powrotem, do chata miłości z powrotem. No i minęło długi czas. Aż pewnego momentu, nie wiadomo z jakiego powodu, on słuchał śpiewu piękny ptak, który coś zmieniło w jego głowie. Bo w tego dnia on zaczynał wędrować ku chata miłości. I nagle on wrócił do domu i patrzył, że tych kamieni są bardzo piękne, ale każdy z nich miał swojego miejsce i nie był to jego dom. To było przydroga. W związku z czym on tak naprawdę zaczynał zwracać tych kamyki do tych miejsc, gdzie ona byli, tam gdzie on zbierał. Jak się okazało, kiedy on tam właśnie ułożył tych kamyki, to ten kawałek droga się rozjaśniało i się zrobiło wiele bardziej ładniej. Jego wędrówka zaczynała być przepiękna. On zaczynał zauważać, że tych kamyki właśnie są potrzebne mu właśnie w tych miejscach, a nie w jego domu. Nagle, kiedy on sobie zdał sprawę, on już był w samym środku lasu i blisko tej chaty miłości. I po parę krok właśnie wychodził do niej i odkryło imię swoja druga połowa. Tak jest w życiu, że warto właśnie czasami zostawić tych rzeczy na swojego miejsce. Każde przekonanie, każda modelu, każda wartość, które my mamy, są cenne. Ale czasami one są cenne w konkretnych sytuacjach. I nie są do uogólnienia na cały świat nasze poglądy, ale do konkretnej sytuacji. Kamyki to są właśnie tych naszych modelów, tak? Kamyki to są właśnie nasze konkretne obszary. A dlaczego chata miłości? Bo, mój drodzy, czym jest miłość? Miłość to jest poznanie drugiego człowieka, tak jak on jest. Jeżeli my poznamy tego człowieka przez nasze filtry, czyli przez tych kamyki, to my nigdy nie będziemy w stanie tak naprawdę poznawać nasza druga połowa. A im bardziej my potrafimy tak naprawdę rozmawiać, przebywać z naszą drugą połową i patrzeć w życiu według ich oczami, tym łatwiej jest dla nas tak naprawdę się przybliżać do tej drugiej połowy. Jest to bardzo trudno. Natomiast jeżeli my szukamy prawdziwej miłości, to w tym jest sens istota. I im bliżej, im bardziej my będziemy potrafili to zrobić, tym bardziej tak naprawdę będziemy poznawać miłość.
Dziękuję. Mam nadzieję, że tej bajka była fajna. Pa, pa.